Witam wszystkich bardzo serdecznie w najnowszym odcinku z serii Zagrajmy w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Kochani moi, jedziemy strasznym pociągiem. No to ja mogłem zdjąć maskę. Aha. Można było zdjąć maskę, okej. Mm, nie zdjąłem jej natomiast. Ja jestem głupolem trochę. Zmarnowałem sobie z parę sekund, ale damy radę. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. No i teraz, proszę państwa, przejdźmy do strasznej gry, w której na pewno znajdziemy paru przeciwników, którzy zechcą z nami zawalczyć. Może noktowizor by się tu przydał na sam początek. O Jezus.
Эй, поаккуратней там. Двадцать лет без техобслуживания не всякая советская военная техника вынесет. Под ноги смотрите. Тебя тоже касается, Артем.
Artiom to
Что-то все слишком просто. Центр управления должен быть где-то тут.
da radę.
Осталось его найти. Ульман, Владимир, будьте начеку. Никогда не знаешь, чего ждать. Артем со мной.
No dobra, tak więc pozwólcie, że sprawdzę sobie tylko... O Jezus, to będzie długi rozdział. Skoro jest dużo dzienników, to raczej będzie to długi rozdział. Chyba że te dzienniki są po prostu porozpraszane gdzieś tutaj. Co też jest możliwe, ale wątpię w to. Ale i tak czy siak przeszukam to, żeby nie było. Tutaj trzeba być naprawdę, naprawdę uważnym z tym wszystkim, bo dużo rzeczy można przegapić w głupi sposób. Dużo też fajnych rzeczy może być poukrywane, prawda? Mm, ogólnie to już kończymy metro powoli. I dlatego chciałbym was zapytać w komentarzu, żebyście dali znać, co byście chcieli zobaczyć następne. Ym, myślę w kontekście, no teraz będzie prawdopodobnie Assassin Mirage, bo on wychodzi, o, tutaj jest jakaś skrzynka, on wychodzi, jak na chwilę obecną to nagrywam, to on wychodzi za trzy dni, więc ym, prawdopodobnie już zaraz zaczniemy Assassin Mirage'a. A po Assassin Mirage nie mam pojęcia, co byście chcieli zobaczyć. Ogólnie to jest taka sprawa, że możemy sobie przeładować na początek tutaj miotacza, ale sprawa jest taka, że po Assassin Mirage nie wiem, co wam nagrać. W szczególności, że Assassin Mirage wraca do powrotnej... Kurde, nas mnie swędzi. Assassin Mirage będzie wracał.
Assassin Mirage będzie wracał do old schoolu, czyli będzie to bardziej liniowa fabuła niżeli R P G, w którym będzie można popierdzielać. Dlatego wydaje mi się, że... Chłop mi tak troszeczkę za bardzo uciekł. Ja nie wiem, gdzie mam teraz biec. Yy, wydaje mi się, że... A, dobra, na górę muszę chyba iść. Wydaje mi się, że bardzo dobrą opcją będzie, jeśli dacie po prostu ten zna znać. A jest i tutaj. Ulmon.
Да ничего хорошего. Перехвалил технику. Теперь придется запускать систему вручную.
To nie to, nie to, nie to, nie to.
Там где-то есть запасная пусковая система. Поднимись-ка на тот мостик.
Ale można już teraz wyłączyć?
Потом объясню, что делать дальше.
Dobra, nie można wyłączyć, to tylko tutaj. Czy tutaj można wyłączyć? Tutaj można wejść. No, więc yy, będę jeszcze szykował dla was coś ekstra, ale to będzie taki sporadyczny bardziej, yy, bo ta seria będzie się pojawiać może raz w tygodniu, może raz na dwa tygodnie, jeszcze nie wiem.
Артем! Там должны быть четыре стартера!
Yy, więc coś jest. O! Dobra, ale zanim jeszcze tutaj wejdziemy, to przejdźmy się na... A to zatacza kółko, okej. To never mind. Wymieńmy ten filtr, to nie tu. A, to tutaj jednak, czyli to było po prostu zakryte. Ale to chyba muszę zrobić od pierwszego do ostatniego w takim razie. No bo i nie, co ja tu mam zrobić? Raczej w to strzelić nie muszę, nie? Hmm. Może od tego muszę zacząć. A pierwszy guzik, dobra, czyli to tutaj. Dobra, to jest. Drugi guzik. Mamy to. Kolejny. Czwarty, o kurwa. To nie to. Trzeci, dobra.
Слушай мою... Все на платформу! Пытаемся запустить систему!
A jak ja mam się dostać na pana platformę?
Давай, пуск!
Ничего не выходит.
Давай же, еще!
Раз!
Ай, безнадега!
Проклятие!
Czy ty walnąłeś w konsolę, żeby to działało?
О, прямо как в старом добром кино!
Эй, полковник, что случилось?
Все в норме. Артем, уходим. Хватит играть с аппаратурой.
No dobra, dość zabaw ze sprzętem. A, działa ta platforma. Hua. Czyli my lecimy tutaj, do chłopa. No dawaj pułkownik, dawaj pułkownik, lecimy. Na Szczecin. Strasznie mnie swędzi nos, kurde bele, no. Pijany jestem.
Давай!
No, żartuję, jestem trzeźwy, proszę państwa. Ale ogólnie to powiem wam, że tak już się nie mogę doczekać tego asasyna.
Слава богу, нам не надо спускаться до самого низа.
Tak się nie mogę doczekać.
Чую, там что-то неладно.
Ale też się wkręciłem strasznie w Baldura, więc to się źle skończy, bo ja już osiemnaście godzin nawaliłem w Baldura w dwa dni. Nie, w trzy dni, przepraszam. W trzy dni nawaliłem osiemnaście godzin w Baldurze. Jak to wciąga? Ja pierdzielę. Zrobiłbym wam z tego serię, ale osiemnaście godzin, a ja siedzę w akcie pierwszym, nawet nie ruszyłem jeszcze z fabułą, więc to nie najlepszy pomysł na serię, jeśli...
Ульман, налево.
Chyba że chcecie oglądać tysiąc odcinków, to dajcie znać.
Профессор направо. Артем, прикрываешь меня?
Bo zgaduję, że tyle by z tego wyszło.
Если все карты составлены верно, нам туда.
Szczególnie, że ja muszę być w każdym zakamarku, w każdym tym, z każdym N P C-tem muszę porozmawiać.
Но как нам ворота открыть? Есть идеи? Артем!
Nie wiem dlaczego. Mam do Baldura jakiś taki sentyment straszny. Dobra, tu się coś włączyło. Tutaj tego nie mogę otworzyć. Tutaj nie przejdę.
Отлично, парень.
Może tu przejdę. Nie, tutaj byliśmy. A tu jest ta platforma, czyli tu nic takiego nie ma. Znalazłem natomiast ym, jedną rzecz. Tu trzeba dwa razy to przejrzeć, proszę państwa, żeby tu nie pominąć...
Тихо.
Co jest? Żeby tu nie pominąć żadnej skrzynki. Czekajcie na mnie, chłopaki, ja zaraz do was dobiegnę. A, proszę bardzo, zaraz bym pominął. trzydzieści amunicji. Do miotacza ognia, ja pierdolę. A tutaj kolejna amunicja. dwieście amunicji do wojskowej. O, to jeszcze lepiej. Skoro wojskowa. Tu jeszcze, jeszcze więcej mam amunicji do miotacza.
Niestety tutaj nie można wejść. O, tu może coś będzie. Jakiś klucz, kluczyk do tego. Teczkę natomiast mam. No dobra, panowie, możemy wchodzić.
Ульман, держи дверь. Владимир, это твоя тема. Что тебе нужно?
Дай-ка соображу. Инструкция А сто двадцать четыре, третья страница. Хм, панель Д С двадцать два. Ах да, вот же она.
Ominęliśmy gdzieś wpis, więc trudno, sam go znajdę najwyżej.
Железная память, Володь. Я всегда говорил, что от армии должна быть какая-то польза.
Нет, не зря я учился всей этой ахинее в армии. Заработало! Ай да оборудование! Так, а теперь займемся ракетами.
Отлично.
Первый уничтожен.
A, tutaj.
Второй небоеспособен.
dwieście amunicji wojskowej.
Третий, четвертый, пятый, восьмой, десятый.
Да быть этого не может.
Вот, вот он! Один есть! Сейчас я выцарапаю из него всю информацию.
Какого дьявола? Что произошло?
Oho.
Твою мать! Резервная батарея села.
А что с основным питанием?
Ну, кажется, реактор выключен. И отсюда нам его не запустить.
Może ja sobie podładuję baterię od razu, póki mam czas.
Придется спуститься на самое дно и стартануть его вручную. Судя по схемам, ничего сложного. Там все на автомате. Пойдет как по маслу.
Издеваешься, что ли? Как ты собрался вниз-то спускаться?
Ну, там лифт вроде есть, этажом ниже. Проблема в том, что нам придется тут все отключить, даже аварийное освещение, чтобы ему напряжения хватило.
Если другого выбора нет, давай так. Спасибо, Володя. Будь здесь. Следи за приборами. Мы быстро. Артем, Ульман, за мной.
Idim szef. Tylko gdzie ja pominąłem tą kurde jebaną notatkę? Hmm. Łe!
Проклятие!
Co to było?
Проклятие! Знал ведь, что так легко ничего не пройдет. Ульман, вернись к Володьке, прикрой его. Если что случится, я отправлю Артема. Ну, удачи всем.
Pullman, kuźwa mać. My jeszcze niżej schodzimy prawdopodobnie, tak? Chyba jo. A ona jest na full naładowana.
Упырье вымя. Да оно теперь повсюду растеклось.
No gdzieś tam na górze musiałem zostawić notatkę, niestety.
Что за мерзость?
Trudno. Wrócę się po nią na, po, przed, po, znaczy po odcinku.
Jest jeszcze więcej miotaczy. Czy amunicji do miotacza.
Дьявол. Лифт-то здесь. Да дверь заперта. Придется идти в обход. Вперед, но аккуратно.
Tu coś jeszcze jest.
И прикрываем друг друга.
Filtry. W sumie może wymieniłbym filtr i wziął sobie troszeczkę więcej. Łe.
А вот и питомцы сухумского обезьянника. Идите ко мне, друзья. Давай сюда!
Kurwa, nie ogarniam tego trochę.
Раздача! Подходи по одному! А, давай, давай сюда! А! Проклятие!
Dobra. Teraz tak. Musimy chyba się udać na pewno nie do windy. Idziesz dalej, chłopie? Bananowy. Tutaj coś chyba jest. Na pewno jest mutant, z tego co widzę. Biegnie za mną, idzie ze mną, powolutku. Dobra. Czyli się nie zabugowało nic. Czyżby tutaj było trzeba wejść? Nie, chyba nie tu. Czyli dalej wprost. O, jest kolejna notatka. Możecie sobie oczywiście przeczytać, zatrzymać, jeśli macie ochotę. Ja tego nie czytam, bo ja czytałem książki. <laughs> A poza tym tak naprawdę nie chce mi się czytać.
Ага, вот он. Надеюсь, он еще работает.
Dobra, chodź tu, chłopie, bo... No oni se tu, kurwa, jaja z nas robią.
Ульман, хорош дурачиться. Товарищ полковник, я починил громкую связь. Отсюда, оказывается, можно лифтом управлять. Включаю. Поехали.
Невидимые наблюдатели. Да как можно В них верить после того, как этот шут так загадил поляну.
Dobra, przeładujmy od razu jeszcze. Mamy tutaj jeszcze więcej amunicji do naszego miotacza ognia. A lepiej mieć troszkę więcej amunicji niż później mieć problem.
Товарищ полковник, вам сейчас надо в реакторный зал попасть. Главный реактор стоит прямо по центру, рядом с пультовой. Спуститесь на лифте до первого этажа, а там по лестнице наверх. Найдите главный пульт, дальше я все объясню.
Господи Иисусе, какого... А теперь-то что?
Jezus Maria, już piętnaście minut, to jest tak szybko, to, to zlatuje tutaj.
Володя, видел бы ты это. Артем, теперь держись. Эта мерзость на полу наверняка ядовитая. А тут еще и газ. Нас так надолго не хватит.
Ale to obrzydliwe jest, kurde bele. Tu jakieś, kurwa, slimy, nie slimy.
Ну как ты? Справишься с этим?
Too much. Too much slime to me. My friend. Get out, my friend. Idi.
Смерть, урод!
Pizdiet. Zabiłem pięć ameb, super. Dobrze wiedzieć, że to ameby. Uciekamy stąd. Dawaj, młynarz, uciekamy.
К лестнице, без дураков. Оно опаснее, чем кажется.
A, jesteśmy tutaj. Tutaj będą filtry, tu będą apteczki.
Странно говорить, но не шутка.
Fajno, fajno. Jest i amunicja do miotacza ognia. Chyba? Nie, to tylko głośnica. O, ty frajerze.
Артем, давай ко мне.
Łemie, otwórz to, bo... Bo tu niedobrze się dzieje. O, szkolny dzwonek.
Где ж у него кнопка? А,
No tu masz dźwignię, kurwa.
Кто бы сомневался.
Co to jest?
Товарищ полковник, там все автоматизировано.
O, kurwa, pojebane to.
Просто вводите команды.
легко сказать. Но что за бардак? Так, ладно.
Wyobraźcie sobie, że ten mutant, kurwa, jest irly, nie?
Запуск реактора. Один, два, три, четыре.
Ale to by było straszne.
Вроде ничего сложного. Построено для дураков. Вот сейчас и проверим.
Товарищ полковник, мощность на четверть, а надо на полную.
Чертям свинячьим. Лучше у нас уже все равно не получится.
To wydaje mi się, że to zaraz pierdolnie.
Давай.
A jak to pierdolnie, to... Łe!
Что за дьявольщина?
Kurwa! Proszę mi nie strzelać, jak się poprawiam.
Эта дрянь еще и сопротивляется. Да что за ересь?
Puść mnie tam, ja to zestrzelę.
Система ручной активации, гидравлика.
А, черт. Артем, теперь задание на миллион.
O fuck, patrzcie jak to wygląda. Oh my god.
Видишь там кран под потолком? Забирайся в кабину.
O Boże.
Это резервная система активации. Там есть захваты и манипуляторы. С ней мы сможем поднять стержни. Ты дуй туда, я отвлеку эту тварь. Ну, сейчас или никогда!
Dobra, szybko sobie przebiegnijmy tu. Jakieś filtry, nie filtry. Aptuczki, nie aptuczki. Może w sumie ja po prostu latarkę wam zapalę, bo od tego zielonego światła to można ochujać. A tutaj jest drabina, dobra. Nie zauważyłem. Oh my god. Co tu się stało? Ej. Artiom, nie! Jeszcze mi się zbugował na drabinie chłop. Niedobrze. Haha! Operator dźwigu. Simulator.
Оно в тебя целит!
Достигнута контактное внимание. Извлечение стержня.
Есть половина мощности.
Tu zapierdalamy. Ej, o, fajna sprawa. Za symulator dźwigu w jednej grze. Łe.
Достигнута кон... Достигнута контактная зона.
Cofnij się. Tu, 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 tu.
Внимание! Извлечение стержня.
Три четверти. Ну, киска, ну еще капельку.
Jedziemy na szybkości, proszę państwa. Bo nas to zaraz zastrzeli tym kwasem.
Достигнута контактная зона.
Kontaktna zona. I kurwa, połóż to.
Внимание! Извлечение стержня.
Usunięto pręty.
Сто процентов! Сейчас, ребята, минуту!
Spierdalamy. Koniec. Koniec tego dobrego, proszę państwa. Wystarczy wam. Wystarczy wam tego dobrego, proszę państwa.
Ale muszę przyznać, że bez noktowizora dużo łatwiej się... Um, dużo łatwiej się znajduje tutaj rzeczy poukrywane. Przynajmniej takie jest... Tak mi się wydaje. Znaczy, wydaje. Według mnie. Po prostu łatwiej jest.
Будь оно неладно. Лифтом мы прощелкали.
O, tu jesteś.
Слава советам, раньше всего строили с запасом. Тут есть еще один. Пошли сюда.
Ja pierdzielę, to, to jest straszne.
Вернемся позже и закончим это дело. Сначала давай разберемся с твоими чертами.
Nie? Proszę zaczekać na mnie, panie profesorze. Ja się samemu boję. Troszeczkę. <laughs> Chciałby, chciałby.
Все правильно, товарищ полковник. Этот лифт вас прямо на станцию поднимет. У нас тут все под контролем, пока вроде все пашет. Возвращайтесь в точку старта. Ульман ждет вас там с подарочком.
Co on może ze sobą mieć? Strasznie ciemna ta gra chyba na serię, za ciemna bym powiedział.
Ты только оглядись, Артем. Это же наше наследие и наше будущее.
Dlaczego tak macham? Bo chcę tylko sprawdzić, czy mam lagi w O B S-ie, ale chyba nie, przynajmniej ja nie widzę,
Невозможно представить себе, какую власть дает своему хозяину это место. Какую силищу. Мы сможем огнем и мечом отвоевать свое место под солнцем, снова стать повелителями земли.
żeby były lagi w O B S-ie.
Мы перестанем жить и дохнуть в подземельях, как крысы. Будем строить дома до небес, а в метро спускаться только, чтобы домчаться от одного конца города до другого. Слово «человек» будет снова звучать гордо.
A pozwolisz, szef, że ja pójdę pierwszy?
Скажите, товарищ кто сильнее, вы или Супермен?
Olman, proszę dać mi. Proszę oddać prezent.
Видел бы ты создание, которое живет там внизу. Ну ладно. План действий таков. Мы с Артемом выдвигаемся в Останкино. Попытаемся забраться на башню. Дадим вам координаты и будем корректировать огонь. Ты останешься здесь, прикроешь Володю. И попробуй достучаться до наших, чтобы прислали подкрепление к башне.
Ну, храни вас, ну, в кого вы там верите.
Kapishi. Czy tu może będzie czwarty? Czy ja będę musiał się cofnąć przez całą planszę? Czy ja mam czwarty, czy ja mam tylko... Dobra, zbrakuje mi czwartego, więc może to jeszcze nie koniec.
Полагаюсь я только на себя и на вас. Всем остальным плевать и на нас, и на то, что мы тут человечество опять спасаем.
Dobra, jednak to, nie, to już koniec. Tak czy siak dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. I widzimy się w następnym już jutro. Trzymajcie się. Hej, hej.